Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na sesji Zgromadzenia Związku Międzygminnego Woli Rzędzińskiej. Serdecznie witam pana burmistrza, pana wójta, naszego przewodniczącego i witam zdalnie z nami połączonego wójta gminy Czarnej, pana Józefa. Witam dwóch szefów nam dzisiaj gmin brakuje. Witam serdecznie dyrektora, pana Ryszarda, witam naszą księgową, panią Angelikę, witam wszystkich delegatów, panią i panów, witam pana z technicznej obsługi naszej, naszej sesji. Porządek obrad dzisiejszego dnia, dzisiejszej naszej sesji e, przedstawia się następująco. E, Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Zgromadzenia Delegatów. Protokół wyłożony jest do wglądu. E, Następny punkt, podjęcie uchwał w sprawie przyjęcia wieloletniego planu finansowego Związku na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty siódmy i druga uchwała w sprawie planu finansowego budżetu Związku na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I punkt ostatni, sprawy bieżące, dyskusja i wolne wnioski. Czy kto jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję bardzo. Wszyscy są. Dziękuję za z, z wójtem zdalnie jest nas trzynaście osób uprawnionych dzisiaj do głosowania na piętnaście, także mamy y, większość. I już tak, żeby nie tutaj nie przeciągać dzisiejszego spotkania, proszę przed, przyję- przed pierwszą uchwałą w sprawie przyjęcia wieloletniego planu finansowego w związku na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Czy to będzie e, panią skarbnik? Proszę panią Angelikę. Mamy. To nie ma potrzeby, tylko opinia. No to porządek obrad już przegłosowany. Zdalnie przegłosowany jest, przegłosowany. Aha, to jest dobrze, takie, taka formalność, bo zdalnie mamy wójta z gminy Czarnej. Proszę o podniesienie ręki, czy jest zgoda za tym, żeby wójt równoznacznie z nami tutaj uczestniczył. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Jest zgoda dwunastu, dwunastu osób. I teraz do, tego, do tej uchwały przystępujemy. Tutaj proszę panią skarbnik o krótkie zapoznanie, a później przewodniczącego Komisji Rewizyjnej o opinię R I O.
W wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwadzieścia cztery do dwa tysiące dwadzieścia siedem przyjęto wzrost ogólnych kwot dochodów i wydatków. Są one tożsame z uchwałą budżetową. Założono wzrost dochodów bieżących na poziomie sześć przecinek sześć procent. Założono, że wzrost dochodów bieżących będzie się w tym tempie utrzymywał przez najbliższe lata. W zakresie dochodów majątkowych nie wykazano żadnych dochodów, ponieważ na dzień sporządzenia prognozy takowych się nie planuje. Jeżeli chodzi o wydatki, wydatki, nie zaplanowano żadnych wydatków na obsługę długu, ponieważ nasz zwiąże-, związek nie posiada kredytów, pożyczek, nie planuje zaciągania tego typu zobowiązań. Dlatego na tej podstawie nie planujemy żadnych wydatków z tytułu udzielanych poręczeń. Przyjmujemy zasadę, że umowami dotyczącymi ciąg-, ciągłości działania jednostki budżetowej będą umowy nieujęte w załączniku przedsięwzięcia, w szczególności umowy dotyczące obsługi bankowej. Nie planujemy również wydatków majątkowych w sprawie wieloletniej prognozy, nie przewidujemy w tym zakresie żadnych inwestycji. Na dzień przyjęcia prognozy nie planujemy przychodów. W najbliższych latach nie planuje się zaciągać kredytów, pożyczek, w związku z tym nie planuje się żadnych spłat.
Związek Międzygminny nie planuje w najbliższych latach pożyczek, kredytów, w związku z czym nie musimy planować pokrycia spłaty długu. Związek nie posiada długów, kredytów, pożyczek, nie planuje w najbliższym czasie tego typu zobowiązań, w związku z tym nie wykazano żadnych kwot długu. Budżet związku jest wolny od jakichkolwiek obciążeń.
Dziękuję bardzo. Tak jak tu pani przedstawiła, nie mamy żadnych kredytów, nie mamy zadłużeń, także sytuacja jest dobra. Tutaj w tej sprawie proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej o odczytanie uchwały R I O w tej sprawie. Proszę tam.
Uchwała składu orzekającego Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego w sprawie opinii do projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Pomijając podstawę prawną, skład orzekający Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie w osobach: przewodnicząca Katarzyna Kepper, członek Piotr Kaczanowski, członek Piotr Józefczyk. Po zapoznaniu się z przedłożonym projektem uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej postanowił zaopiniować pozytywnie projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej. Uzasadnienia nie będę czytał, bo tutaj już pani skarbnik, że tak powiem, o tych, o tych rzeczach, uzasadnieniach mówiła, więc żeby, nie, żeby tego nie powielać po prostu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No, tak jak tutaj przewodniczący powiedział, jest zapis ostateczny, właśnie nie ma długów, nie ma żadnych pożyczek. To przystępujemy, jak chyba że są jeszcze jakieś zapytania w tej sprawie. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą numer jeden Zgromadzenia Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich Woli Rzędzińskiej z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Na podstawie artykułów e, przyjmuje się wieloletnią prognozę finansową Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty dwadzieścia siedem. Upoważnia się Zarząd Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym czwartym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy do wysokości kwoty pięćset tysięcy złotych. pięćset tysięcy złotych. Tutaj mamy jeszcze zapis, że y, traci uchwała moc z, z dwudziestego piątego stycznia i wykonanie uchwały powierza się Związkowi Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Czy ktoś jest przeciw lub się wstrzymał? Za mamy dwanaście osób plus zdalnie wójt gminy Czarnej to jest trzynaście. Przeciw zero, wstrzymało się zero. Uchwała została przyjęta. Dziękuję. Teraz uchwała numer dwa w sprawie planu finansowego budżetu związku na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Czy tutaj też dobrze, proszę panią naszą skarbnik o krótką analizę.
Plan dochodów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok założono w wysokości dwieście dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Pochodzą one z działu siedemset Gospodarka Mieszkaniowa, czyli są to wpływy z opłaty za nieruchomości oddane w trwały zarząd dla Zakładu Usług Wodnych w Woli Rzędzińskiej w kwocie dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Dział siedemset pięćdziesiąt osiem różne rozliczenia. Są to wpływy z naliczonych przez bank odsetek od środków na rachunkach bankowych w kwocie tysiąca złotych. W zakresie dochodów majątkowych nie wykazano żadnych kwot, ponieważ nie planuje się utrzymywania dotacji majątkowych, nie planuje się również żadnych dochodów ze sprzedaży majątku. Jeżeli chodzi o wydatki, plan wydatków zaplanowano w kwocie tej samej dwieście dwadzieścia jeden tysięcy. W poszczególnych działach planowane wydatki przedstawiają się następująco. Dział siedemset pięćdziesiąt Administracja Publiczna dwieście osiemnaście siedemset dziewięćdziesiąt i dział siedemset pięćdziesiąt osiem Różne rozliczenia dwa tysiące dwieście dziesięć. W uchwale zamieszczono również przychody i koszty Zakładu Usług Wodnych w Woli Rzędzińskiej, które ustalono w kwocie sześć milionów dwieście siedemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt.
Niniejszy plan, tak jak poprzednie plany, zakłada kontynuację działalności związku oraz naszego zakładu budżetowego, uwzględniając konieczność dostosowania i rozwoju potencjału wykonawczego do aktualnych potrzeb, nie zapominając o swojej strategii długofalowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To krótkie odczytanie w tej sprawie proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej uchwały R I O.
Uchwała składu orzekającego Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zaopiniowania projektu uchwały budżetowej Związku Międzygminnego Wodociągów Kanalizacji Wiejskiej w Woli Rzędzińskiej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Pomijając podstawę prawną tej uchwały, skład orzekający Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie w osobach przewodnicząca Katarzyna Kepert, członkowie Piotr Kaczanowski i Józef i Piotr Józefczyk. Po zapoznaniu się z przedłożonym projektem uchwały budżetu Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskiej w Woli Rzędzińskiej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok postanowił zaopiniować pozytywnie projekt uchwały budżetowej Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskiej w Woli Rzędzińskiej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jakieś zapytania <clears throat> do tej uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą numer dwa Zgromadzenia Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich Woli Rzędzińskiej z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w sprawie przyjęcia planu finansowego Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I tak jak żeśmy słyszeli, jeżeli Państwo mają lub niektórzy nie mają, na podstawie artykułów e, zgromadzenie uchwala co następuje. Ustala się dochody związku na dwadzieścia cztery rok w kwocie dwieście dwadzieścia jeden tysięcy. Ustala się wydatki na tą samą kwotę dwieście dwadzieścia jeden tysięcy. Tworzy się rezerwę ogólną w wysokości dwa tysiące dwieście dziesięć złotych. Ustala się pan, plan przychodów i kosztów Zakładu Usług Wodnych Woli Rzędzińskiej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w wysokości sześć milionów dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych.
Wykonanie powierza się Zarządowi Związku i Wodociągów Kanalizacji. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Już widzę, że się nikt nie wstrzymał, nie ma sprzeciw. A na sali mamy dwanaście, dwanaście osób plus jedna zdalnie. trzynaście osób jest za przyjęciem uchwały numer dwa. Dziękuję bardzo. Dzisiejsze uchwały wykorzystaliśmy. Już teraz mamy o ostatni punkt, sprawy bieżące, dyskusja, wolne związki. Czy może wnioski? <laughs> Przepraszam bardzo. <laughs> Okej, okej. Dobrze, proszę nie komentować. No. Tutaj taka prośba, czy może wójt Józef z Czarnej, jeżeli jest jeszcze na łączach, jeżeli coś tutaj ma do nas, bo chcemy go zwolnić, jak tu by, by były jakieś dyskusje, czy w, w jakiejś sprawie, szanowny wójt. Dziękujemy, dziękuję, dziękujemy bardzo i ja w imieniu związku, w imieniu nas wszystkich składam też wójtowi wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia, wesołych, spokojnych świąt i wszystkiego najlepszego na nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. E, tak, tak, jeszcze proszę o chwilę być na łączach, bo przewodniczący tutaj a naszego zarządu chce zabrać głos.
Szanowne panie, szanowni panowie, w imieniu zarządu związku chciałem podziękować za w pierwszej kolejności panu dyrektorowi i pani skarbnik za przygotowanie projektu uchwały budżetowej wieloletniej prognozy finansowej, a szanownym państwu dziękujemy za jednomyślnie przyjęcie tych no, kluczowych, strategicznych dokumentów na rok przyszły. Zatem w imieniu wszystkich członków zarządu, obecnych, nieobecnych, za ten czas przygotowań do nowego roku, można powiedzieć już budżetowego, serdecznie dziękuję. Żywimy nadzieję, że opracowane dokumenty i zabezpieczone kwoty pozwolą na no, płynną organizację pracy na naszych ujęciach. No i myślę wzorowe jak dotychczas realizowanie obowiązków związanych z dostarczaniem czy też sprzedawaniem wody dla naszych odbiorców. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Ten rok nie był łatwy.
zmiany cen, wzrost kosztów, problemy ze stawkami, ale tutaj pan dyrektor ze swoim zespołem też nad tym odpowiednio zapanował i myślę, że my z zarządem możemy powiedzieć, że ta współpraca z zakładem usług układa się bardzo dobrze. W imieniu kolegów z zarządu, w imieniu swoim chciałbym życzyć zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, no i szczęśliwego nowego roku dla wszystkich. Mamy nadzieję, że w nowym roku też będzie dane nam się spotykać na kolejnych wydarzeniach, spotkaniach, na których będziemy i pracować, ale myślę też dokonywać analizy tego, co się dzieje na bieżąco. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To już przewodniczący złożył życzenia, ale też do, dołączam się do tych życzeń, żeby już nie powtarzać się wszystkim, wszystkim dużo zdrowia i dużo sił, żeby ten rok do, szczęśliwie zakończyć i szczęśliwie wejść w następny, w następny rok. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś zapytania? Nie ma, to dziękuję bardzo. Zamykam dzisiejszą sesję Zgromadzenia Związku Międzygminnego Woli Rzędzińskiej. Dziękuję bardzo.